Na jego twórczość trafiłem w dobrym momencie, bo w czasach liceum. Oglądane późnym wieczorem w telewizji Amator, Czerwony czy Spokój były jak cios obuchem w moją nastoletnią głowę. Wraz z upływem lat miałem coraz więcej zastrzeżeń do tak zwanej galanteryjnej metafizyki w jego filmach. Mimo to wciąż jest jednym z moich ulubionych reżyserów. Dziś przedstawię Wam najgorsze i najlepsze filmy Krzysztofa Kieślowskiego. Nazywam się Łukasz Muszyński, zapraszam. Historia dwóch młodych kobiet z Polski i Francji, które łączy magiczna więź, to niestety filmowy odpowiednik jaja Fabergé. Z wierzchu piękne, w środku puste. Za kunsztowną, baśniową z ducha oprawą kryją się banały o przeznaczeniu i kosmicznej samotności. Kieślowski jest mistrzem w sugerowaniu widzowi, że to, co ogląda na ekranie, jest czymś więcej niż mu się wydaje. Nawet z obrazu szklanki herbaty potrafi uczynić subtelną, emanującą głębią metaforę. Pytanie tylko, czego? Jak to trafnie ujął Filip Łobodziński w tekście Kieślowski, czyli nic, jego filmy przypominają wizję mistycznego proroka, który nie potrafi opowiedzieć, co widział. Rzuca więc enigmatyczne przenośnie, patrzy zadumanym wzrokiem na świat i stroi się w nieskazitelnie estetyczne szaty. Nic dodać, nic ująć. Dekalog to dzisiaj klasyk rodzimej telewizji i być może najpopularniejszy polski serial na świecie. W każdym serialu trafiają się jednak odcinki lepsze i gorsze. Odcinek trzeci, inspirowany przykazaniem Pamiętaj, abyś dzień święty święcił, należy niestety do tych drugich. To opowieść o taksówkarzu, który wigilijny wieczór zamiast z rodziną spędza z byłą kochanką. Irytują to żółwie tempo, nienaturalne, egzaltowane dialogi oraz manieryczne aktorstwo Pakulnis i Olbrychskiego. Nie wspominając o przewijającym się przez niemal wszystkie odcinki Dekalogu Arturze Barcisiu w roli nieznajomego. Któż to taki? Anioł? Diabeł? Sumienie bohaterów? Jeden czort. Ważne, że wymownie patrzy i skrywa tajemnicę. Oto sztuka przez duże S. W stosunku do tego filmu można postawić podobne zarzuty co do podwójnego życia Weroniki. Raz jeszcze imponująca fasada okazuje się pozbawioną życia wydmuszką. Bohaterowie zazwyczaj wymownie milczą lub rzucają sobie znaczące spojrzenia.
Trudno nazwać ich jednak postaciami z krwi i kości. To raczej bezwolne figury ustawione na fabularnej szachownicy. Nie sposób przejmować się problemami młodych, pięknych, bogatych i utalentowanych mieszkańców pierwszego świata. Niebieski sprawia wrażenie filmu zaprogramowanego na arcydzieło. Jak jednak wiadomo, takie pomysły rzadko mają szansę na powodzenie. Jak napisałby klasyk, piękny kościół, ale bez Boga. Koniec z laniem dziegciu i zrzędzeniem. Pora na fanfary i oklaski. Przed wami trzy najlepsze filmy Krzysztofa Kieślowskiego.
Do widzenia.
Zanim Krzysztof Kieślowski zajął się kręceniem filmów fabularnych, przez lata realizował dokumenty. Z tamtego okresu jego twórczości pochodzą takie perły jak Gadające głowy, Pierwsza miłość, wreszcie Z punktu widzenia nocnego portiera. Moim zdaniem siedemnastominutowa miniatura mówi więcej o P R L u niż całe kino moralnego niepokoju razem wzięte. Tytułowy pracownik fabryki to miłośnik regulaminów, mający obsesję na punkcie kontrolowania.
Te kryto, krytykowanie idzie, proszę pana, że tam Rafała Kitysia, że on, on mi się to nie podobuje, proszę.
Jego opowieści o nękaniu wagarowiczów oraz zakochanych w parkach jeżą włos na głowie.
To mnie się nie podobuje. No to normalnie, proszę pana, ten dany mistrz.
Jednocześnie nie są pozbawione waloru komediowego.
No weźmy, proszę pana, mnie to się nie podobuje, proszę pana, że długie włosy noszą, proszę pana, spodnie, proszę pana, te rozszerzane czy wąskie, proszę pana.
Po seansie rodzi się pytanie, na ile Nocny Portier jest produktem autorytarnego systemu, a na ile ów system po prostu wyzwolił w bohaterze najgorsze cechy charakteru. Klasyka gatunku.
Do widzenia.
Już sam początkowy pomysł, kopiowany wielokrotnie chociażby w Biegnij Lola biegnij czy Przypadkowej dziewczynie, zasługuje na uznanie. Kieślowski pokazuje trzy warianty życia studenta medycyny Witka w zależności od tego, czy uda mu się zdążyć na pociąg, czy nie. Reżyser pyta między innymi o to, co decyduje o naszych losach. Przeznaczenie, przypadek, siła wyższa, a może wolna wola.
Marek.
Choć fabuła filmu jest mocno zanurzona w epoce, w której powstał, Kieślowskiemu udało się wznieść ponad politykę i doraźny charakter.
Fajna organizacja. Mhm.
To uniwersalne, przejmujące kino ze znakomitą rolą Bogusława Lindy. Dawno, dawno temu, jeszcze zanim aktor stał się Francem Maurerem, był twarzą kina moralnego niepokoju. Oglądając ten film, od razu wiadomo, że to nie przypadek.
Nie tak, nie tak się patrzy. O, tak. O.
Obok Andrieja Rublowa oraz Ośmiu i pół to najpiękniejszy film o artyście, jaki widziałem. Grany przez fenomenalnego Jerzego Stuhra zaopatrzeniowiec Filip kupuje kamerę, by uwiecznić narodziny i dzieciństwo swojej córki. Z czasem mężczyzna odkrywa w sobie twórczą pasję. Jego kolejne krótkie filmy są coraz ciekawsze i formalnie wyrafinowane. Wraz z artystycznym rozwojem przychodzi odkrycie, że twórca musi wziąć odpowiedzialność za swoją twórczość i bohaterów. Rodzą się również wątpliwości związane z tym, jak wiele jest się w stanie poświęcić dla sztuki. Finałowy gest Filipa, zwrócenie obiektywu kamery na samego siebie, można odczytywać jako akt twórczej dojrzałości. Nim zaczniemy opowiadać o innych, powinniśmy zacząć od siebie. To był mój krótki film o miłości i wątpliwościach związanych z kinem Krzysztofa Kieślowskiego. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze ulubione filmy twórcy Amatora. Widzimy się za dwa tygodnie. Do zobaczenia.